Tędy. Oj! Utopce. <gasps> Coś tu jest. Klucz z temerską lilią. Ale patrz, coś tu jest. Patrz, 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 patrz. Kurwa, jak się nurkowało. Coś tutaj jest. Może tutaj ten miecz? No coś tu jest. Wygląda jak miecz. A, tu jest ten jego wąwóz. Okej. Zanurkuj. No przecież mam do tego klucz. O. Dobra, to tyle. Myślałem, że miecz. Boże, chcę miecza, a nie. Przeczytaj. Dobra. Nabiło na mojej playliście. Polubione.
Obóz wojskowy miejsce.
Ale ma ten. Nie no, ja jestem młody dalej. Ale... To w ogóle w pracy mi się stał uraz. Jak przerzucałem coś.
Na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Jak skanowałem przedmioty i musiałem do tych mini kontenerów wrzucać. To wtedy mi coś w plecach się spięło i już tak dwa miesiące to trwa. Uff. No proszę, potraficie być miły. Chcę tego Wiedźmina zrobić jako takiego e, z zaburzeniami, że on raz jest miły, on jest raz taki twardy, potem nagle jest miły, kochany. Chcę z niego takiego właśnie Sigbę zrobić. A przed chwilą, ej, w ogóle wczoraj, wczoraj miałem taką rozkminę Shadow na temat e, poprzednich lat mojego życia i stwierdzam, że tak tęsknię za dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem.
Rolnik.
dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla mnie taki kurwa fajny.
Ile możecie?
Dla mnie taki kurwa fajny. Tylko jak zwykle wszystko po czasie człowiek docenia. Ja tamten rok to oceniam tak osiem na dziesięć. Najwięcej pieniędzy wtedy zarobiłem.
No, przybijmy tam.
Tu się z jakąś dziewczyną fajną spot-, znaczy dobra. <laughs> Tu się z jakąś dziewczyną spotykałem. Tu tyle powyjeżdżałem, tyle zobaczyłem.
Małem tu tylko kowala Wiliego, krasnoluda.
Tu nawet ten TikTok, streamerka, te strony, tyle się działo. Przecież kurwa ten rok się szybko za niedługo kończy, ale może się jeszcze coś odmieni i oby się odmieniło. Czekaj, co on kurwa w ogóle pierdolił, bo ja zacząłem gadać o poprzednim roku. O. Pociśnijmy go. Jesteśmy Wiedźminem z zaburzeniami. Wszyscy nas nienawidzą. No, naprawdę, dwa tysiące dwudziesty czwarty zajebisty był. Co sobie postanowiłem, to to spełniałem.
No ten rok, ten rok jest jakiś taki kurwa kompletnie inny. Początek był spoko, a potem się tak wszystko wyjebało. Bo zauważyłem, że w moim życiu definicja jest tego, że ja mam zawsze dobre kurwa początki, a ten właśnie środkowy etap to jest dla mnie kurwa za każdym razem to samo. Starszy sierżant Nilfgaardczyk, weź sprzedawaj tych chujów ster. <laughs> Poproszę. O, jest i on! Jest i on! Kamrat. Już w ogóle, kamracie, zdobyłem jakiś ten, na ten początkowy taki miecz fajny, co się świeci. Już wypełniłem tą misję. Będę musiał się chyba w jakieś jeszcze miejsce udać, żeby go mieć. O nie, ten, ja tej postaci kurwa nie lubię. On jest przy-, ten, ten przyjebany. Nie, nie, to są te misje. O Boże, dobra, bywaj. Będę z tą zjebaną kozą musiał chodzić. O Jezus. Cii. O, tatuaże, ale brzydkie. Dobra, dobra, czyli pomyliłem osoby.
Dzikie psy. Tak, a one od wilków groźniejsze.
<laughs> Dobra, e, kozak, nasz kozak z zaburzeniami Geralt.
Psy groźniejsze.
Jeszcze od wilków bez przesady.
Tak właśnie tak.
O, kurwa, jak się rzucił. Ja to miałem chyba, ja w prawdziwym życiu miałem tak, że mnie chyba dwa razy pies ugryzł. Ale nie tak mocno. Nie, raz było do krwi, raz było, ale nie aż tak mocno. A trzeci raz to był, to było coś w tym stylu, że rzucił się na mnie taki wielki, kurwa, owczarek niemiecki, bo wchodziłem przez bramę do takiego znajomego, co zostawiłem u niego rower i się, kurwa, tak potem bałem.
Znasz go? Służyliśmy razem.
No, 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 właśnie ta Triss jest lepsza pod Geralda tak naprawdę. No, Yennefer jest tą ładniejszą, ale Yennefer to zawsze swo-, Yennefer to jest jak kot, że ona swoimi drogami, ścieżkami chce zawsze iść.
To było dawno.
A Triss jest taka bardziej ugodowa, że ona by poszła na jakieś takie spokojniejsze życie. Zanim co?
Zanim co?
Shadow, uciekłaś. O, pięć osób mam, witajcie. Pewnie trzy z was to boty. Albo ludzie bez kont, jak zwykle.
Wybaczcie.
O, teraz będzie miły Geralt. Też jestem odmieńcem. <laughs> Jak w końcu gdzieś znajdę fryzjera, to też mu jakąś taką fryzurę pojebaną zrobię.
To likantropizm.
O, y, ale on jest gejem, ten myśliwy. Serio?
Rodzica Florian.
Usunęło ci.
Kochali się.
Usunęło hejt. Kurwa, nawet na Kicku jest coś takiego?
Peter
Kurwa, dziwne.
nie wynalazł.
Czyli on jest hejem, trzeba będzie pisać.
Powieści. Dziedzic zaczął potem pić.
A, już nawet tutaj ta cenzura idzie.
Cała historia.
Chodźmy już. O, teraz będzie niemiły. Chodźmy już, nie chcę tego słuchać.
To jak, pokażesz mi, gdzie znalazłeś
<laughs> No, ten mu smutno ma, ten już. Chodźmy. Co? Jak to nie, jak to mi nie pozwala? A, no bo to je- jeżeli chcesz przez PayPala, to przez PayPala nie można. No i dobrze, niech się obraża, kurwa. Wypisuje takie głupoty, to... A, no oni nie rozumieją, kurde, no. Jest takie pojebane, że niektórzy z tego TikToka to naprawdę to były takie TikTok heady. Nic nie kumały, albo na przykład przychodzili, co tam, co u ciebie, co to, co tam, to i, i wychodzi. I, ta, i, I na przykład jak te transmisje były tak często, to oni, to, to oni tak potrafili dzień w dzień przychodzić i, i na przykład je, dla mnie to były takie N P C-ty, że cześć, co u ciebie, co tam i, i spadają. I następny live to samo. Ogólnie w którymś, e, dlaczego lubię, że jesteśmy tacy niedostępni jak szony, dokładnie tak, jesteśmy, jesteśmy, ham, jesteśmy prawdziwi twórcami, my jesteśmy, excuse moi, co to ma znaczyć, że ty piszesz do mnie, gdzie można mnie znaleźć? Jesteś stalker czy co? Ale nie, bo TikTok miał taki minus, że on za dużo dawał dostępności. On za dużo do, dawał dostępności. A na YouTubie, a na YouTubie i na przykład na tym Kicku jest takie fajne coś, że nie mogą do ciebie pisać. Mam go. I co, nic? Nie dostałem z niego? A to, to wiem, widziałem go. A widziałem dzisiaj filmik, jakie tam są zajebiste znaki. Jak się jest ten mój ulubiony, że tak ogniem on będzie miotał. No nic z tych utopców nie mam, kurwa. A ja już podnosiłem, już podnosiłem ten łup. Już go podnosiłem wcześniej. O dobra, teraz mi się zaliczyło. No nic z tych utopców nie mam. O kurwa. Jebać casting, chwała zmarłym legendom. Ku pamięci legendy Majka i Leona. <laughs> Rest in peace. Ho, ho, ho. Bo w końcu dostali pośmiertne podziękowania. <laughs> Ja pamię- A to jest z Bakiego Hammy muzyka. Jak Yuri wchodzi, Yujiro, czyli...
dwadzieścia złotych. J gwiazdka.
Jebać casting, chwała zmarłym legendom.
Dokładnie tak. To jest... To jest z Yuji, dziękuję Shadow, to jest e, z Bakiego Hammy jak Yujiro wchodzi, czyli alpha male w świecie anime. A tam jest twoja buźka, zarosło się bez kamerki. Ja nie jestem zarośnięty, ja już dwa miesiące bez brody chodzę. Tak kompletnie na czysto. Zarosło to mi się na włosach. Łonowych. Tempo, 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 tempo. Potem będzie fajnie, jak się już przeniesiemy do tych miast. Tam, tam, tam to jest fajniej. Ej, a przypomniał, teraz mi się na przykład z tych miast przypomina, jak jest ta misja z tymi takimi chyba dwiema siostrami. O, ja pamiętam, że za drugim razem to ja właśnie odegrałem takiego wiernego Wiedźmina. Że on był tak mega wierny tej Yennefer za drugim razem. Znaczy, na takie rysowanie to też dla ciebie mógłby być do, dobry ten TikTok, no nie? Ty nie masz jakichś uśmierconych alter eg, no nie? A chyba teraz jest tak? Chyba. Dobra, płać mi za to. Już mi za to zapłaciła? A pięćdziesiąt, pięćdziesiąt do, dolarów tych wiedźmińskich. Jad. A, okej. No, a no ta. Nie, tu, ale tutaj też jest kategoria art. Tylko jeszcze jej nigdy... Raz ją chyba widziałem, to też rysują. Wszędzie rysują. To jest to samo co na tym. Na Twitchu, tylko tutaj można bardziej bluźnić. To jedyne, czym się różni, że tutaj jest bardziej na hazardzie. Znaczy mocniej zarabiane na hazardzie. No, będziemy mogli bluźnić, totalne świnie będziemy mogli być. Spod krwi między światem widzialnym i niewidzialnym rozpięta jest żałosna sprawa. Ona... O, szkoda, że tak do... szkoda, że tak płynnie do tych swoich film... filmików nie czytam. Jakbym tak płynnie, kurwa, do tych filmików czytał, to bym nie musiał potem trzydzieści minut audio tnąć. Ale, ej, a tutaj pochwalę, bo widziałem bardzo fajnego streamera ostatnio na TikToku. Taki fajny ten, taki wie, większy chłop w Red Deada sobie grał, stanął, ale on nie miał przez TikTok Studio chyba, tylko przez O B S a. E, że ten, t- ładne takie stanowisko, on gadał sobie na hejty jakieś odpowiadał i nie tak, że ich wyzywał, tylko no widzicie, oni to tacy są, że za klawiaturą, tak, tak on taki wielki chłop łysy i on tak politycznie, no widzicie, właśnie tacy oni są. <laughs> Za klawiaturą tylko są tacy powa- to, <laughs> poważni. Dobra, szkoda, że te kurwa jest takie popularne w tych czasach, no nie? Bo tak to na przykład jakby jak się gdzieś pojedzie do, do zagranicy i będziesz kurwa, kurwa, to oni już skojarzą, co to za słowo jest. A jakby tak kompletnie nie rozumieli, to...
Weź.
A to jeszcze się nie odpaliło.
No, no, no.
Kurwa, dwadzieścia złotych donate'u dostałem. <laughs> Zarobas.
No. Nie, ładnie. Trevor pasjonat.
Pierwszy na kiku, pierwszy na kiku.
No to...
Zawsze coś.
A mieli komentarze fajne pod tym podcastem właśnie, spoko. No, ktoś to ogląda, kurde. Ale musiał to oglądać naprawdę długo, skoro po pół godzinie gdzieś tam gadaliśmy o tym, żeby się chwalili w komentarzach, jak zrobili.
A co, a co, nie napis- a co napisali tam?